W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do Matki Boskiej Nieustającej Pomocy. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Najświętsza Panno, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami. O Matko, źródło nieustającej pomocy, módl się za nami. My grzeszni do Ciebie wołamy, módl się za nami. Abyśmy Boga Najwyższego dobro z całego serca miłowali, módl się za nami. Abyśmy Jezusa, Twego boskiego Syna, we wszystkim naśladowali, módl się za nami. Abyśmy ku Tobie, Najświętsza Panno, czystą i gorącą miłością pałali, módl się za nami. Abyśmy grzech jako największe zło całym sercem nienawidzili, módl się za nami. Abyśmy często na śmierć, sąd, niebo i piekło pamiętali, módl się za nami. Abyśmy święte sakramenty często i godnie przyjmowali, módl się za nami. Abyśmy wszelkich okazji do grzechu unikali, módl się za nami. Abyśmy nigdy codziennej modlitwy nie zaniedbywali, módl się za nami. Abyśmy osobliwie w pokusach do modlitwy się uciekali, módl się za nami. Abyśmy nieprzyjaciołom naszym urazy z serca darowali i do wszystkich życzliwością pałali, módl się za nami. Abyśmy poprawy żywota z dnia na dzień nie odkładali, módl się za nami. Abyśmy wszelkimi siłami nad wykorzenieniem naszych złych nałogów pracowali, módl się za nami. Abyśmy w łasce i bojaźni Bożej żyli i umierali, módl się za nami. We wszystkich ciała i duszy potrzebach, módl się za nami. W chorobie i cierpieniach, módl się za nami. W nędzy i ubóstwie, módl się za nami. W prześladowaniu i opuszczeniu, módl się za nami. W krzyżach i wszelkim utrapieniu, módl się za nami. W czasie wojny i zaraźliwej choroby, módl się za nami.
W czasie pokus ducha piekielnego módl się za nami. W pokusach świata zdradliwego módl się za nami. W walce z namiętnościami cielesnymi módl się za nami. W niebezpieczeństwie utracenia cnoty czystości módl się za nami. W każdym niebezpieczeństwie popełnienia grzechu módl się za nami. Kiedy ostatnia godzina życia się zbliży, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy na śmiertelnej pościeli nas położą, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy pamięć bliskiej śmierci bojaźnią i strachem napawać nas będzie, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy w ostatniej godzinie duchy piekielnie napastować nas będą, wspomagaj nas, Maryjo. Kiedy kapłan ostatnich sakramentów świętych udzielać nam będzie, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy krewni i przyjaciele nad naszym łożem śmiertelnym, płacząc za nas się modlić będą, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy oczy się zaćmą i serce stygnąć będzie, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy dusza nasza stanie przed sprawiedliwym sędzią, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy ostateczny wyrok będzie miał zapaść, wspomagaj nas, o Maryjo. Kiedy w płomieniach czyśćca cierpieć i za obliczem boskim tęsknić będziemy, wspomagaj nas, o Maryjo. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusa Pana. Módlmy się. Boże, któryś nam Matkę Twego jednorodzonego Syna za źródło nieustającej pomocy na ziemi przeznaczyć raczył, użycz nam tej łaski, abyśmy we wszystkich potrzebach duszy z ufnością do niej się uciekając, przez Jego opiekę i przyczynę ocaleni, mogli być dopuszczeni do wiecznego oglądania Twego majestatu w niebie, przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.